Przejdźmy może do bardzo ważnego zagadnienia, mianowicie, że Jezus jest Bogiem i że jest największym autorytetem wszechczasów. Skąd to wiemy? Otóż w nauczaniu Jezusa widać niezwykłą mądrość, która może pochodzić wyłącznie od Boga. Zwróćcie uwagę na treść nauczania Jezusa, która po prostu jest nieziemską, nadziemską, cudowną, boską mądrością, życiową, moralną, każdą. Na przykład, żeby nie dbać o to, co się je, w co się ubiera, żeby w ogóle nie dbać o dzień jutrzejszy, nie przejmować się nim, żeby mieć w nienawiści ojca, matkę, innych członków rodziny, żeby porzucać rodzinę, dzieci, imienie, żeby sprzedać wszystko, co się ma i żeby zostać żebrakiem, żeby nienawidzić swojego życia na tym świecie i żeby zgodzić się na prześladowania i śmierć męczeńską.
Ja nie dbam.
To jest tak mądre, że to są tak mądre życiowe rady, że zgodzicie się chyba, że... A, no i oczywiście wszyscy chrześcijanie się do nich na co dzień bardzo wiernie stosują. Zgodzicie się chyba, że to może pochodzić tylko z ust samego Boga. Podobnie porada, żeby nie stawiać oporu złemu, tylko nadstawiać drugi policzek. Myślę, że nareszcie, mimo że żyjemy w kraju chrześcijańskim, powinniśmy posłuchać Jezusa i znieść wojsko i policję, nie stawiać oporu złemu, tylko jeżeli ktoś nas krzywdzi, to powinniśmy nastawiać drugi policzek, prawda?
Nastawiać drugi policzek.
Albo inny przykład. Jezus mówi, cokolwiek byście chcieli, żeby ludzie wam czynili i wy im czyńcie. To jest tak zwana złota zasada moralności w sformułowaniu pozytywnym. W sformułowaniu negatywnym ona brzmi: nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Nigdy by ludzkość na to nie wpadła po prostu. Jak ludzie są pytani o jakąś podstawową zasadę moralności, po prostu nigdy by nie wpadli na nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, gdyby nie, gdyby nie Jezus.
Nie, nie.
Warto też wspomnieć, że Jezus objawia nam tego miłosiernego i kochającego Boga w jego prawdziwej naturze, o której wcześniej wspominałem. Na przykład Jezus mówi, że jeżeli się nie nawrócimy, to wszyscy zginiemy, tak samo jak za dni Noego, tak samo jak, tak samo jak, jak za dni Noego żenili się, wychodziły za mąż, pracowali i tak dalej, to nagle przyszedł potop i jeżeli się nie nawrócimy, to tak samo marnie poginiemy.
Nie znasz dnia ani godziny.
Jezus wprowadza również piekło. W Starym Testamencie nie jest znana kara po śmierci za, za grzech i za sprzeciwianie się Bogu, a Jezus, taki dobry i miłosierny, objawia tego dobrego i miłosiernego Ojca, że za sprzeciwianie się Bogu grozi kara wieczna w piekle. Imponują też, imponuje też wiedza historyczna i proroctwa Jezusa. Na przykład Jezus uważa, że potop, Sodoma i Gomora, historia Jonasza, który został połknięty przez wielką rybę, to są wszystko wydarzenia historyczne. Odwołuje się do nich jako do wydarzeń historycznych. Jezus uważa, że ziarnko gorczycy jest najmniejsze ze wszystkich nasion. Jezus przepowiada, że ze świątyni nie zostanie kamień na kamieniu, a dzisiaj stoi zachodni mur kompleksu świątynnego w Jerozolimie, czyli ściana płaczu, więc to znakomicie udowadnia, że Jezus bezbłędnie przewidywał to, co stanie się z kompleksem świątynnym. Ważnym takim, ważnym takim proroctwem Jezusa jest proroctwo o tym, o, o swojej śmierci i zmartwychwstaniu. Mianowicie Jezus mówi, że Syn Człowieczy będzie podobnie jak Jonasz trzy dni i trzy noce we wnętrzu ziemi. To się odnosi do zmartwychwstania i rzeczywiście Jezus był trzy dni i trzy noce we wnętrzu ziemi.
Był? Trzy dni i trzy noce?
No tak.
Mm, bo zdaje mi się, że noc... Y, czy mógłbyś rozwinąć ten temat?
No był trzy dni i trzy noce.
Na pewno?
No, no, no przecież.
Znaczy, nie, nie twierdzę, że byłby tam błąd.
No nie może być błędu.
Nie.
A, wiem, o co ci chodzi. Chyba. Niektórzy sceptycy mówią, że Jezus był w grobie od piątku wieczorem do niedzieli poranka. Czyli krócej niż trzy dni i trzy noce. Ale ci sceptycy po prostu są niedouczeni i nie wiedzą, że w rachubie żydowskiej kawałek dnia, fragment dnia, jakaś część dnia liczy się jako cały dzień, prawda?
Tak jest, tak. Nie wiedzą.
W związku z czym Jezus był trzy dni i trzy noce we wnętrzu ziemi.
To się zgadza.
Zobaczmy. Trzy dni. Piątek to jeden dzień, sobota to drugi dzień i niedziela się liczy jako cały trzeci dzień, czyli trzy dni. Teraz trzy noce. Z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę. To przejdźmy może do kwestii zmartwychwstania.
Więc ja... Tak. Więc... Bo to, to tak naprawdę to, co jest ważne w chrześcijaństwie, to zmartwychwstanie Jezusa.
Tak, to jest zmartwychwstanie. Mhm.
To jakby...